Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku wbijemy kolejnego Max Tiera na Jae-Jongu, Jajongu, <laughs> co jest? Jae-yong, widzowie, wbijamy Max Tiera na Jajongu. Powinni dodać skina Jae-yong, nie? Jajko, Jae-yong, to by było genialne. Ale no, ogólnie w tym odcinku typowo znów wbijemy Max Tiera, naprawdę widzowie. Chciałbym zrobić jakiś ciekawszy odcinek niż to wbijanie, więc proszę, piszcie propozycje, bo nie mam w sumie <laughs> pomysłów, tak szczerze. A też przy okazji chciałbym zrobić taki po prostu ciekawszy film, bardziej zmontować, no bo teraz jakoś po prostu nie muszę montować jakoś dużo, żeby, żeby było to ciekawe. Po prostu no wbijam i tyle. Chociaż nie mówię, bo tak czy siak się długo montuje takie filmy, ale nie tak długo jak niektóre inne, co kiedyś robiłem, no. Dawniej. Fajnie były te momenty, gdzie się robiło, montowało długo i to tak fajnie wyszło, ale teraz nie mam pomysłu też, co nagrać. Jakbym miał pomysł, to bym zmontował, bo tak czy siak coś tam montować umiem. I chciałbym tak kiedyś zrobić mega zmontowane, po prostu najbardziej jak potrafię, po prostu, żeby to był taki potężny specjal. W sumie no nie wiem ile subów, ale kiedyś coś takiego bym chciał zrobić. Nagrałbym to i wrzuciłbym na, na właśnie specjal. Miałbym przygotowane. Mam nadzieję, że jak naj... najszybciej bym, jak najszybciej chciałbym to zrobić. Ale ogólnie typowo, na Jae-Jongu Max Tier będzie dzisiaj. Szczerze, wydaje mi się, że w te wakacje wbiję te sześćdziesiąt pięć ka albo siedemdziesiąt do końca, nie? Bo leci to szybko. A do końca roku mam nadzieję, że się uda osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt ka, coś takiego. sto ka widzowie, sto ka. Kiedy sto ka? Przewiduję sto ka będzie ciężko, ale za rok może. Nie wiem w sumie, bo to później się ciężko to wbija. Same max tiery trzeba potem wbijać, no i niewygodnie się gra, niemiło to. Chociaż wtedy za taki czas rok, za rok to będą wszy-, wszyscy brawlerzy, no to w sensie będzie więcej brawlerów, więc na bank będzie już ze sto postaci, więc na luzie sto ka powinno wtedy być. Teraz, żeby mieć sto tysięcy jest jeszcze ciężko, ale nie tak jak dawniej też, nie? To samo, to samo będzie właśnie za jakiś czas. Będzie zamiast łatwiej, zamiast trudniej, będzie mega łatwo właśnie. sto ka, no to ci, co mają już wszystkich na max tierze i mają te sto postaci, by mieli, to jakby było to. Odejmowanie pucharków z te skrzynki jest, byłby koniec sezonu, to dalej by mieli sto ka, więc wiecie, już nie będzie tak ciekawie, ale no.
Ten Hera naprawdę się pocił. No naprawdę. Nikt go znów nie może pobić, te dwieście ka, ale Radan. Naprawdę on tak to zepsuł, ja nie mogę. Jakby teraz to zrobił, to by miał te dwieście ka, szczerze. Radan. No masakra, strasznie to zepsuł. A my właśnie wbijamy max rangę na Jae-Jongu kolejną. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subika. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku i typowo mówimy G G, bo to naprawdę ciężko się grało tym Jae-Jongiem trochę, ale nie było źle. Bardziej bym powiedział, że wkurzałem się, nie wiem, na Kenji.